To nie jest zwykły dom pomocy społecznej. Jak twierdzą jego mieszkańcy, panuje w nim rodzinna atmosfera, a opiekunowie i terapeuci prowadzą ciekawe zajęcia. Dom Pomocy Społecznej Zgromadzenia Braci Albertynów od kilkudziesięciu lat jest schronieniem dla mężczyzn z upośledzeniem umysłowym.
Tu czas płynie według zajęć organizowanych przez terapeutów i psychologów. Terapia zajęciowa rozwija i relaksuje. Do wyboru są sale sportowa, łowicka, japońska, safari czy doświadczania świata. Tu na zajęciach plastycznych podopieczni uczą się na przykład wyklejać albo malować.
No, wszyscy są na pewno bardzo zadowoleni, jeżeli mogą cokolwiek samodzielnie wykonać. Tak jak widać, nie każdy jest w stanie zrobić pracę od początku do końca sam, więc część panów tutaj korzysta z gotowych już elementów przygotowanych przeze mnie czy przez zdolniejszego kolegę i to sklejamy w całość. Jak widać, no całkiem nieźle to wygląda.
Terapia odbywa się nie tylko poprzez plastykę, ale i poprzez teatr. Od wielu lat w domu Braci Albertynów działa grupa teatralna Minutka.
Ja mam zaszczyt prowadzić tę grupę od roku. Panowie, którzy należą do grupy teatralnej Minutka, jest ich 22. Tak naprawdę to oni mnie uczyli, jak być dobrą aktorką, jak grać, jak powinny wyglądać próby, od czego się zaczyna przedstawienie. I tak naprawdę to oni tutaj byli moimi mistrzami, którzy mnie prowadzili.
Jest coś dla ducha, ale i dla ciała. Podopieczni znajdują czas również na uprawianie sportu.
W tym gabinecie odbywają się zajęcia indywidualne, ćwiczenia krążeniowo-oddechowe, które są przeprowadzane w gabinecie, tak jak również ćwiczenia są to grupowe, które przeprowadzamy na świetlicy w większych grupach.
Dom Pomocy Społecznej Zgromadzenia Braci Albertynów od kilkudziesięciu lat jest schronieniem dla mężczyzn z upośledzeniem umysłowym. Jak twierdzą oni sami, to nie jest tylko miejsce zamieszkania, choć z pewnością każdy ma tu własny kąt. Ważniejsze jest jednak to, że między podopiecznymi tworzą się więzi i choć wielu mieszkańców prawdziwej rodziny nie ma, terapeuci i opiekunowie robią wszystko, by tych najbliższych zastąpić.